Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, ze mną jest Robson.
Siemano.
I witajcie w kolejnym odcinku, w pierwszym odcinku z Pogromców Mitów. I Robert, no tam, gdzie ten, no i busy zniknął. Nie sprawdzimy już.
No gdzieś u góry.
O, ale nie ma, no był i zniknął, no, nie sprawdzimy pierwszy.
No zniknął na amen.
No tam, no. Jest.
No a może tam jest, bo tam...
No nie widać, no. No ja pierdzielę, no. Nie ma pierwszego mitu, niestety nie sprawdzimy, <laughs> więc sorry.
Sprawdzimy.
Jak ty chcesz to sprawdzić? No nie sprawdzimy, no dobra, w każdym...
Dobra, od nowa nagrywaj.
No nie nagrywam od nowa, ja pierdzielę, widzowie, mam najgorszego dzbana ever. Nie sprawdzisz tego, że jak ty chcesz to sprawdzić? Nie sprawdzisz tego. Dobra, pierwszy mit nie do sprawdzenia, bo bus bojowy znika, jak widzieliście po sekundzie, albo nie widzieliście.
Dobra. A to ja nie wiem, jak na moim odcinku to będzie to...
Bo bus bojowy znika i mam dzbana jakiegoś najgorszego. Dobra, w każdym razie teraz sprawdźmy, czy będziemy musieli tutaj odbyć kolejny meczyk. Kolejny mit to jest, co każdy mecz na środku areny na Koloseum będą inne rzeczy. Sprawdzimy.
Teraz widzę chyba statki.
To sprawdzimy, oczywiście. Teraz mamy tutaj te takie klasyczne tutaj z areny, jakby słupy wszystkie i takie tam, dobra.
No.
Teraz szybko wychodzimy. Były słupy takie. Dobra. No troszeczkę, widzowie, jak ten odcinek będzie troszeczkę, będzie delikatnie za długi, to przepraszam was, ale Robson wyłaź i szybko. Szybko.
Że gotowość.
No szybko, bo czas marnujemy. I no, spróbujemy sprawdzić ten mit, ale ten pierwszy mit, ale <laughs> jakby, no nie da rady go. Myślę, że nie da rady go sprawdzić. Spróbujemy, poza tym też potrzebujemy tego. Poza tym nie, chyba go nie da rady sprawdzić, bo jest ta cała bariera, która zablokuje to. I żadna broń chyba nie ma takiego zasięgu, ale już sam problem jest taki, że bus znika i że po sekundzie
Ale ten pierwszy miejsce.
mam dzbana.
No dobra, możemy teraz sprawdzić na tej wyspie, ale ja sprawdzę.
Ogólnie sprawdzamy. Weź sobie jedną też i teraz tak, gdzie jest bus? Bus powinien być gdzieś... No nie ma busa, no. No nie, nie ma, no ty dzbanie, ty.
No może jest, no. Nie wiem.
No nie.
A jak jest to beka?
No nie ma.
Czekaj, na snajperce to sprawdzę.
Gdzie jest?
On powinien być mniej więcej tam. Nie ma go. Nie ma busa, ale możemy spróbować strzelić i zobaczymy. 4, 3, 2, 1.
Ty, widzę go! Widziałem go.
Jak widzicie, widzowie, nie da rady.
Ja go widziałem.
Ale co widziałeś?
No był zbojowy.
No busa, ja pierdzielę, dobra, i już widać, czyli pierwszy mit jest obalony. Obalamy pierwszy mit i jak widzicie tutaj teraz mamy lamcie. Lamcie i coś tutaj coś jest. Czyli drugi mit czyli drugi mit potwierdzamy, trzeci mit. Co się stanie, gdy użyjemy kryształka i papryczki? I no, też musimy wyjść tutaj. I polecimy.
Ale mogliśmy tutaj jest kryształek przecież.
Ale nie ma papryczek.
A, dobra, jaki ja. Dobra, dzisiaj już jestem zamulony.
No tak, mamy. Dzisiaj coś Robert nie ogarnia gierki. Mam nadzieję, że ogarnia przynajmniej tak, żeby wpisać kod Mati YouTube.
O, w ogóle czy mam ten kod? Jest, oczywiście.
No i git, no to no. Jak na razie dwa pierwsze. Znaczy nie.
Czekaj, to może usunę i jeszcze raz piszę.
<laughs> Nie, znaczy nie.
Może teraz będzie. O, dobra.
Pierwszy mit obalony, że znaczy, że nie mogę powiedzieć, że obalony, bo po prostu nie widać, bo no, jeśli busa zobaczysz, można go zobaczyć tylko przez no sekundę. To jest totalna masakra. To jest i tak to jest totalna paranoja, żeby go zobaczyć. No nie, nie ma rady, nie da rady.
No nie ma go.
No ale jeśli strzelimy też, to no albo pocisk zniknie, zanim zdąży dolecieć, bo to po prostu jest za daleko. Albo no.
Ja w ogóle ten mit się opłaca.
Albo zatrzyma go bariera po prostu. Wiecie, która tam blokuje postać, żeby... Czy teraz są podobno jakieś błędy, żeby... No, ale w każdym razie polecimy na tartrak, po papryczki i potem się przejdziemy na kryształki. Znaczy mi się to, że... Robson, jak obstawiasz?
Ale i co się stanie?
No mam dzbana.
Ja myślę, że nic się nie stanie.
No ja myślę, że po prostu... No ja też myślę raczej, że nic się nie...
Ja myślę, że będzie taka sama animacja jak bez papryczki.
I co to? Jak taka sama animacja? Znaczy będzie włączony... No i to, że będziemy mogli po prostu też skakać tak postacią. O nie, leci tu nam. No wypie...
No po co ty tu lecisz? No chcemy mity sprawdzić.
Robson leci... Dobra, bierzemy szybko papryczki i uciekamy.
Jeżeli będą.
No będą, no typie, no.
No bo mówiłem ci, że się jestem zamurowany.
No, Robson, gdzie ty poleciałeś? No.
Nie wiem, no bo mówiłem ci, że się jestem zamurowany.
Ja. Dobra, musimy szybko znaleźć papryki.
No.
Ty, gdzie są papry? Ty, tu nie ma... Ty, jak tu nie ma papryk? Tu zawsze były.
Były, były.
Tu jest?
Tylko
Czekaj.
co jest?
No i mu walę. B wybuchnij. Zabiłem go. <laughs> Beka. Dobra. Teraz, no to nie, to jest kokos. No jabłko, ty. A jak my nie wydropimy papryki?
To będzie beka.
No tu nie ma banan, jabłko. Czekaj, muszę dać jaśniejszy ekran, bo nic nie widzę. Ostatnia szansa, Kokos. Robson, mamy tutaj gdzieś jakieś jeszcze pudełka?
Ty leci tu ty.
Idź szukać pudełka. No co jest, czaty?
Idę.
Ty. Ej, gdzie jest ten, co ja go zabiłem?
Może wyszedł.
Podnoszą się! Ohoho! Ale się przestraszyłem. Ale się zdziwiłem. Dobra. Sprawdźmy jeszcze ten domek, jeden. No co ty strzelasz, ty no. Tu mamy mity sprawdzać, a ty... Ty co robisz?
Nie wiem.
No, co ty robisz? My tu mity sprawdzamy. Znaczy, przynajmniej próbujemy, no.
To najgorszy odcinek z pogromców mitów.
No bo przez ciebie, przez... Nie ma papryczek. Nie ma papryczek. Gdzie możemy znaleźć papryczki jeszcze? Możemy niby gdzieś... Możemy pójść poszukać gdzieś na piszczącej niby. Co nie?
Ja bym na ciachu sprawdził. Bo tu daleko.
No na ciachu mam nadzieję... Na ciachu będzie sporo. Kurde, no jak my to mamy sprawdzić? Kurwa.
Może by było lepiej, żebyśmy wyszli.
No nie, no ale to <laughs> będzie już w ogóle za długo.
Nie no, żartuję.
No ja pierdzielę. Biegnij do ciacha, ja sprawdzę ten domek już.
Kurde.
Dobra.
W tych domkach pojedynczych też chyba jakieś powinny być pudełka, nie?
No.
Powinny, ale nie ma. Tu też nie ma. No kurde!
Jedyna opcja to jeszcze na ciachu sprawdzić.
Na ciachu chyba, że już ktoś weźmie. To będzie problem.
Nie no, raczej nie.
No strzelają we mnie, nie strzelajcie, no.
Dobra. Mam auto.
Masz tam? Dobra. Spoko.
To ja pojedę na ciacho.
No to jedź, no ja pierdzielę.
Dobra.
Kurde, czaty, to na pewno nie będzie pod względem wykonania nasza ulubiona seria, ale no. <laughs> No ja ostrzegałem, że ten odcinek może być trochę długi. Ale no jakiś będzie odcinek, nie? Ważne, że będzie, nie? No nie no, nie znajdziemy tego. Nigdy. O ja W końcu czaty! Paprycz!
Jest! I no to nawet dwie, więc możemy we trójkę sprawdzić.
Jest! I zaraz cię zabiją jeszcze. <laughs>
Nie, bo to nikogo nie ma.
No i zaraz ktoś przyjdzie.
Ale mogę wziąć leconko. Mogę wziąć leconko.
No to chodź z tą papryczką do mnie.
Idę!
Dobra.
Właśnie chcę to zrobić. No nie!
Dobra, to... Co ty?
Zamiast wziąć lecenie, to zamiast wziąć lecenie, tylko wynająłem.
A. Ukradnie nam papryczki. Co tu jest?
Lecę już do ciebie.
Co to jest?
Motły. To na początku ja sprawdzę.
Dobra. Nie, ty, ja.
Nie no, oczywiście nie. Ale jakby co, to już masz kryształek. A ja tu ci daję jedną paprykę.
No, mamy paprykę i kryształek. Co ty sprawdzamy takiego pierwszego poważniejszego mita.
Masz. Sprawdzamy.
Robson, jak obstawiasz teraz? Bierę kamyczek. Dobra.
Snajpę oni mają.
Teraz biorę szybko paprykę i czy coś się zmienia? Papryka działa, kamień działa. Czy kamień mocniej nas wywala?
Nie. Identycznie. Kamień działa identycznie, no. Chociaż... Czekaj. Tak. Były skoki po 10. Teraz weźmiemy zwykły kamień. Ale kurde, bo mi musiałaby mi ta papryczka zejść, no. Dobra. Bo musimy sprawdzić jeszcze...
Teraz jak to sprawdzić?
No musimy poczekać. Musimy poczekać. Widzę go. Musimy przeżyć i poczekać, aż zejdzie mi ta papryczka. Wezmę jeszcze...
Nie no, jest chyba... To jest tak samo jak...
No! Ale zobaczymy, sprawdzimy. Robson, po ile skaczesz? Po ile skaczesz? Stój w miejscu.
Ale metrów?
No tak, stój w miejscu. No ale zaznacz. No co ty robisz, ty? No dzbanie, Robert, ty mnie, no a ty dzbanie. No Robert, no co ty, jak ty chcesz sprawdzić, ile metrów skaczesz, jak nawet nie możesz zaznaczyć? No zabijcie go! Panowie. O jest, dobra, podnieś, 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 szybko. Podnieś, papryczka nam zeszła, sprawdzamy szybko, szybko, ale Robson, no. Ty jesteś, no. No kurde, no. Weź ten kamień szybko i sprawdź, po ile skaczesz. Weź ten kamień szybko, Robert! Weź ten kamień!
Gdzie?
No w kamień tu leży, kurde ty!
Mam zaznaczyć? Zaznacz, Mati.
No zaznacz i skocz! Po ile masz? No Robert, po ile skaczesz?
Po 10 metrów, tak.
Dobra, po 10. Po ile skaczemy my?
10 metrów, tak. Idealnie 10.
A po ile skaczemy normalnie? Normalnie skaczemy też po 10 metrów,
No to jest to samo.
czyli nic się nie zmienia, po prostu mamy dwa efekty naraz, czyli możemy skakać kamieniami i szybko biegamy. No dobrze, wychodzimy z gierki i no. Jaki jest efekt tego mita? <laughs> Dobra, teraz mamy, co się stanie, gdy rzucimy powalonego przeciwnika do punktu zerowego. Daj labo, daj tryb labo, daj laboratorium.
No oczywiście. Czekaj, jakbyśmy mieli customa, to...
No dawaj szybko labo, no.
Ale... No już dałem.
I do jednej drużyny idziemy, bo chyba się wtedy powalamy, nie? Nie, my się wtedy nie powalamy.
A nie da się na labo powalić.
No to skam jest to labo, no to i jak my, no to my tego, to jak my mamy to zrobić? Musimy w zwykłej gierce liczyć na to, że nikt nas nie skolapsuje, co nie?
Jak zostawiacie sobie, żebyśmy mogli customy robić.
No tak, bo wtedy będzie łatwiej. Weźcie jakieś, bo wtedy będziemy łatwiej, bo wtedy będziemy to robić. Dobra.
Wychodzimy.
No szybciej wyłaź, no. Musimy to sprawdzić.
No ale jak mi tak tylko wczytuje?
No to czemu kupiłeś laptopa, a nie kompa, ty?
No ale my to samo co...
No to szybko, bo my tutaj się śpieszymy, no.
Jak? No? Pary?
No tak, a co ja
Najgorszy odcinek z pogromców.
Jak najgorszy, to jak już przez ciebie najgorszy, bo ty... No dobra.
No dobra, mamy tutaj 6 mitów, to będzie czwarty. Ja no ty, nawet myślałem, że to dłużej zejdzie, ale to będzie... Ja no długi ten odcinek będzie i przez zrobię.
Fajnie by było, jakbyście znaleźli lamę.
O, no pięknie, ale bo pamiętaj, że musimy liczyć, że nikt nas nie skolapsuje. To, no to najważniejsze będzie. A ktoś nas na pewno skolapsuje? A jak tak, to po prostu obstawi. A jak nie damy rady, to po prostu obstawimy, to myślimy, to po prostu, no. Postawimy teorię naszą na to. I do góry. Piszcie kolejne mity na kolejne odcinki też możemy robić też pomysły możecie na jakieś wielkie bitwy pisać, bo już tak, bo większość tych ciekawszych rzeczy na wielkiej bitwie zrobiliśmy. O. Więc napiszcie, jeśli macie jakieś pomysły na wielką bitwę, napiszcie też, czy macie jakieś pomysły na mity, na challenge na przykład i no. A my lecimy. I od razu lecimy, pamiętaj, zbieramy macy.
Od razu na punkt zerowy, czy...
Pozbieramy macy! Zbieramy.
A jak nas ktoś zabije?
No Nie, no czemu tyle osób leci na punkt zerowy, no? Tam nie, czy tam są jakieś skrzynki? Są skrzynki. Ty. Ej,
No tutaj lecę chyba tu.
a czaisz, że na punkcie zerowym nie ma ani jednej skrzynki?
Aha.
No. No.
Macy!
Dawaj skarb, dawaj broń na dystans, spoko. Teraz
Ja nie mam żadnej.
musimy na dystans.
Idę po macy.
Ja ich muszę tutaj na dystans wybić. Przebiłem. Robson, mam problem.
Dobra, tutaj zbieram macy.
Robson, mamy problem, bo tam jeszcze jeden jest.
A ja nie mam broni. A ile około potrzebujemy macy?
Dużo.
No to myślę, że 500 chyba wystarczy.
No nie!
O.
Dobra, teraz to się już nam na pewno nie uda, bo przyjdą. No musimy to zabić, Robson, szybko.
Ściacha 100% wzięli.
Nice, spoko, dobra. Ile ma, dobra, jak macy?
160.
Idź zbieraj, no!
Ale kamyczkiem będzie szybciej.
No ja pier... No nie, widzowie, nie zrobimy tego mita. Dobra.
To nie był typ, ale tam widziałem. Trzeba będzie ich zabić. Prędzej oni nas, oni mnie. Spróbujemy. Musimy.
Jestem w poszukiwaniach mac.
To ty zbieraj, ja zajmę się ochroną. BHP.
Nie, słony się biją.
O nie! Widzi mnie! Ale mój aim mocno jest ograniczony.
Już w miarę dużo mam.
No nie, Mandalorian! Robson. A się nie uda tego mi. Nie, nie sprawdzimy.
Nie uda się tego mitu, 100%.
No bo tu jest tych...
Za dużo typa jest.
Nie jest dużo typa, bo tu jest właśnie tu jest tylko dwóch jest, ale... No ja jestem jeden.
Ja mam tylko kilofa, what?
To po co ty ich nie?
Chodź. Nie wiem, kilofa.
A może zabijesz sobie.
Idź pod piasek!
Uważaj!
Pod piasek!
No kurde, dobra, wychodzimy.
Dobra.
Dobra, widzowie, nie udało się tego mita sprawdzić, ale ja podejrzewam, że po prostu że ta osoba by się po prostu uleczy, żeby się po prostu wyleczyła, te 50 HP i by została po prostu wyrzucona.
<laughs> Nie, dobra. Może na YouTubie ktoś to robi, więc
Tak jak z normalnym graczem. Czekaj w ogóle, jaki jest kolejny mit. Czy w trybie z mieczami mogą być też szare bronie? Daj tryb z mieczami. Na szczęście on jeszcze jest. Na szczęście nagrywamy to, gdy jeszcze jest ten tryb z mieczami. Ja mówię, i moim zdaniem są szare bronie.
według mnie też.
Znaczy na pewno wiemy, że są granaty, no to można chyba zaliczyć. Że granaty są, to wiadomo. Chyba czy są granaty? Nie wiem. Dobra, w każdym razie no.
W ogóle fajny sklepik się jest.
To jest przedostatni mit w ogóle. Swoją drogą to jest przedostatni mit.
O, i w ogóle nowa subskrypcja się jest.
No to jest nowa ekipa.
Możemy to nawet na wyspie startowej zobaczyć.
No to właśnie raczej na wyspie startowej to sprawdzimy. To na startowej raczej znajdziemy szare bronie. O! Jest.
Złoty spas.
Jest, już widzicie,
Złoty spas!
jak widzicie, mamy tutaj szarą szczelbę dźwigniową.
220. Mati, weź sobie przedas tego spazika.
Mamy jeszcze <laughs> nie ta, złote bronie. Mamy też złote bronie. Mamy złote.
<laughs> To jest taki Robson.
No nie, bywa, uciekamy stąd, uciekamy, bo prawa autorskie. Dobra, no. Czyli mit potwierdzony, są szare bronie w trybie z mieczami. I ostatni mit.
Czy nie da się zrobić wyzwania dostarcz ciężarówkę do farmy Słonecznik, czy jakoś tak, bo zagrałem 10 meczy i wszystkie ciężarówki miały blokadę koła. Tutaj możemy potwierdzić to, że da się wykonać to wyzwanie. To jest pewne, że da się to wyzwanie wykonać. Lecz jest ze wszystkimi wyzwaniami typu z ciężarówką, że trzeba gdzieś tam dojechać czy coś zrobić. Jest jeden problem. Ciężarówek, którymi można jeździć, jest na wyspie bardzo mało. Prawie w ogóle ich nie ma, bo no, nieliczne ciężarówki, które mają przyczepę, są do jeżdżenia, też niektóre mogą mieć blokadę koła, więc trzeba znaleźć jakąś ciężarówkę, która nie ma żadnej przyczepy i trzeba liczyć na to, że nie będzie miała blokady. No. I wiadomo, może być to ciężkie, bo jednak tutaj większość ciężarówek mamy, no, wiecie. Mamy tutaj, wiecie, no. No wiecie, mamy większość z przyczepami. Ale da się to wyzwanie wykonać, oczywiście, że się da, jest trudne. To wiadomo, że trudne, ale no. I to był ostatni.
Zależy dla kogo.
Zależy, jak znajdziesz, jak masz farta, to znajdziesz od razu. Prawie. No. A właśnie, no tak. Jeszcze was zapraszam na kanał Robsona, u którego pojawi się kolejny odcinek z tej serii. Zostawcie łapkę w górę, subika i co? Nała!